Wysoki, wyszczyżony na glace, od siebie do dwanaście blok, wziął to jak pracę. trzysta złotych niezmiennie, minimum dziesięć razy dziennie, bez konieczności kwitu. Deal, hurtownia, użył dobrego chwytu. Kradzieże kosztowne, orienty, małolat, melanż wciągnięty, więc robi przekręty. Tacie maszyny z budowy zawijał, wiertarki, szlifierki i inne bajerki. Posunął się nawet do obrączki swojego własnego ojca, gdzie ona kosztowała kilka stów, on zagieta przekopcił w mig znów. Wiesz, warte coś za coś, za czy zero poszło. Wiesz, widzisz, o co chodzi, do czego doszło. Doszło, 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 poszło, poszło, poszło. Po prostej niby zakręconej linii nie byłeś melanżownikiem, po całości nie rozkminisz. No i ziomek małolat do stresu grubego mamę prowadził. Do stresu grubego mamę prowadził. Nic pozazdrościć, problemy w szkole i poza szkołą, i pod szkołą. Choć małolat se chodził z miną wesołą, to jego mama znosiła te krzywe akcje, grube numery. Nie był z nią ani trochę szczery. To idzie tam, to idzie tu, to na komputer, to na płytę, po płytę to piłka nożna. Lecz jego mama się domyślała i wiedziała, tak nie można. Wszyscy dookoła mówili ze szkoły, z podwórka, z pracy, to wina ojca i matki, pierdzielenie. Robili wszystko, od małego przytulała, co chciał, to miał, był wszędzie, gdzie chciał. Rodzice też przykładem świecili, ale ludzie to wina ojca i matki stwierdzili. Robili wszystko, wszystko co mogli. Mama nigdy nadziei nie straciła, jak później mówiła dziś uśmiechnięta, bo widzi, że jej starania nie poszły na marne. Syn, mimo że kilka tysięcy złotych mandatów karnych za rozboje, picie w miejscu publicznym, zakłócanie ciszy nocnej, choć nigdy, nigdy nie chciał skrzywdzić nikogo. Był z typami, którzy mieli na odwrót i tak go brali za jednego z nich. Fan daleki bolest, zero tolerancji dla takich ludzi ze strony psylicji. Dziś mama uśmiechnięta, bo syn wyrósł na człowieka. Prawa jest ogarnięta. A tak dla ciekawości, mandaty karne, łączne o łącznej wysokości około cztery tysiące, zostały później anulowane z powodu braku majątku czy coś. Elo.